Dzień dobry. Dzisiaj nadaję z okolic Bacówki nad Wierchomlą. Trafiłem tutaj z wycieczką z Rabczańskiego oddziału PTTK. Tak mi się jakoś złożyło, że się na tą wycieczkę zapisałem i no, pojechaliśmy właśnie tutaj pozwiedzać te okolice. Zaczęliśmy ze Szczawnika, ze zwiedzaniem cerkwi, później przez Runek do Bacówki nad Wierchomlą. Zazwyczaj chodzę sam po górach i pokazuję Wam relacje z Gorców, no ale tym razem jest to relacja, powiedzmy, nietypowa, bo raz, że nie z Gorców, a poza tym z taką większą grupą. No i towarzystwo, powiedzmy, zacne i doświadczone. No, można chyba podziwiać ludzi, którzy to zorganizowali, bo naprawdę nie jest to łatwe, jest to ciężkie wyzwanie, żeby dzisiaj namówić kogoś na taką wycieczkę, tak dużą grupę ludzi, zrobić te wszystkie sprawy organizacyjne. No ale myślę, że się udało, bo i pogoda dopisała, i krajobrazy przewspaniałe. Możecie zobaczyć tutaj z tyłu za mną, już będzie co prawda pod słońce, ale coś tam, prawda, widać, może na innych zdjęciach będzie, może na innych zdjęciach uda mi się pokazać to trochę lepiej. Ze względu na różne ograniczenia prawne nie można pokazywać twarzy osób bez ich zgody, więc nie chcę robić jakiejś tutaj takich rzeczy, żeby kogoś pokazywać, kto mógłby sobie tego nie życzyć. Dlatego jak zobaczycie, no to większość jest filmowana tak, żeby, no powiedzmy od tyłu, nie? Bez widoczności twarzy. No niestety takie mamy ograniczenia prawne. <clears throat> Więc starałem się tak to zrobić, żeby to było w miarę anonimowe. Jest tutaj pięknie, naprawdę, coś pięknego jest w tych wszystkich pagórkach. Jest jakaś taka, jakby to powiedzieć, taka łagodność, spokój, cisza. Nawet idąc tymi bardziej takimi stromymi fragmentami, no to trudno to nawet nazwać stromymi, bo może są miejscami kilkadziesiąt metrów stromsze, ale to nie jest nic jakiegoś takiego trudnego. Bardzo łagodne trasy, bardzo łagodne ścieżki i jest naprawdę coś pięknego. Właśnie ta cisza, spokój, zieleń, przestrzeń, widoki. No popatrzcie, no widać i Tatry. Prawda jest taka, że nie wszystkie szczyty, które stąd widać, jestem w stanie rozpoznać. To jest zupełnie inna perspektywa niż ta, z którą mam do czynienia na co dzień. Zazwyczaj patrzę na Gorce od strony południowej, no ale z innych stron też je jakoś tam rozpoznaję. Natomiast tutaj no wiem, że prawdopodobnie gdzieś są tam. Natomiast to, co tutaj widzę, tak mi się wydaje, że to jest Beskid Wyspowy, Beskid Sądecki.
No i Tatry. Tatry to zawsze się da rozpoznać, są tak charakterystyczne. Natomiast no, nie będę się wysilał na komentowanie i opowiadanie, co tu jeszcze widać. No jest pięknie, no po prostu, no popatrzcie sami, no, aż się tutaj chce być i chce się zostać.
Żebyście mieli lepszą orientację, gdzie to właściwie jestem, to najpierw szybka powtórka z geografii. Na południu Polski mamy Tatry, 20 km przed nimi są Gorce, a za Gorcami w stronę Krakowa jest Beskid Wyspowy. Zaś na wschód od Gorców są Pieniny. Te najbardziej znane z trzema koronami, no i te mniej znane, czyli Małe Pieniny. Niby małe, no ale wyższe od tych trzech korońskich. No przecież tam jest najwyższy szczyt Pienin, czyli Wysoka. Te pasma górskie oddzielone są rzekami. Dwa Dunajce, czarny i biały, wypływają z Tatr, łączą się w Nowym Targu i stąd jest już jeden Dunajec. Trochę dalej wpada do niego Białka, która też płynie z Tatr. No i Dunajec jest granicą Gorców. Przepływa sobie później przez Pieniny, przez ten słynny przełom Dunajca. Z jednej strony mamy te Pieniny właściwie z trzema koronami, a za Dunajcem zaczynają się Małe Pieniny. No i tam jest też Szczawnica i potok Grajcarek. No i tenże potok Grajcarek oddziela Małe Pieniny od Beskidu Sądeckiego, a dokładnie od jego części nazywanej pasmem Radziejowej. Z drugiej strony Tatr, na Słowacji, wypływa rzeka Poprad. Szerokim łukiem okrąża Tatry i Pieniny i parę mniejszych górek, no i płynie na północ w stronę Dunajca. Już na terenie Polski dzieli Beskid Sądecki na dwie połowy. Jedna połowa to pasmo Radziejowej, a druga połowa to pasmo Jaworzyny. No, jest tam jeszcze malutkie pasmo Gór Leluchowskich, ale one są naprawdę malutkie. Zaś dalej na wschód, za pasmem Jaworzyny, zaczyna się Beskid Niski. A nasza wycieczka dzisiaj wiedzie właśnie przez pasmo Jaworzyny. A jak to wygląda na porządnej mapie? No właśnie tak, jak tutaj widzicie.
No to jak wyglądała ta wycieczka? No właśnie, zaczęliśmy w Szczawniku od zwiedzania cerkwi.
Szczawnik to niewielka miejscowość w pobliżu Muszyny. Powstała w czasach Kazimierza Wielkiego i należała do biskupów krakowskich. Po różnych zawirowaniach dziejowych została powtórnie lokowana w 1516 roku na prawie wołoskim, co może świadczyć o tym, że jej mieszkańcami byli Wołosi wędrujący wzdłuż Karpat. Wołosi to była ludność rusińska. Posługiwali się językiem podobnym w brzmieniu, no przynajmniej dla polskiego ucha, do rosyjskiego czy ukraińskiego, no chociaż jest to zupełnie odrębny język. Ale przez to pozorne podobieństwo często traktowano ich jak rosyjskojęzycznych.
Grupę etniczną żyjącą w tych okolicach nazywano Łemkami. Sama nazwa Łemko to przezwisko nadane im przez sąsiadów przez to, że często używali słowa łem, czyli tylko. No bo inne ludy rusińskie w takich okolicznościach używały słów tylko, chyba, łyszy, no ale nie używały łem. Natomiast sami Łemkowie mówili o sobie Rusini albo Rusnacy. No i takie określenie funkcjonuje zresztą do dzisiaj na Słowacji i na Węgrzech. Z tą nazwą i pochodzeniem jest spore zamieszanie i wiele wersji, więc jeśli chcecie coś więcej wiedzieć, no to naprawdę trzeba postudiować sporo, sporo literatury. No ja tutaj tak prawdę mówiąc tylko upraszczam do kilku zdań temat, który wymaga napisania grubej księgi. W każdym razie Łemkowie żyli tutaj od setek lat. Liczebność Łemków 100 lat temu oceniano na jakieś 150 tysięcy, a więc dość dużo. Te tereny, dzisiaj pustawe, były wówczas dość gęsto zaludnione, ale w 1947 roku władze komunistyczne wysiedliły ich w ramach akcji Wisła, uważając, że jeśli mówią po łemkowsku, czyli według władz podobnie do ukraińskiego, no to muszą być Ukraińcami wspierającymi UPA. No i hurtem wszystkich wywieźli bez prawa powrotu. A w to miejsce próbowali osiedlać ludzi z Podhala i z innych terenów Polski. Kiedy po końcu komuny można było w końcu wrócić w rodzinne strony, no to Łemkowie nie mieli już do czego wrócić. Domy zostały zniszczone albo przejęte i zagospodarowane przez nowych posiadaczy. No ale wróćmy do Szczawnika. Dzisiaj jest to mała wioska, ale przepięknie położona wśród łagodnych pagórków. Większość ludzi utrzymuje się tutaj chyba z turystyki, no bo nie widać tu jakiegoś rozwiniętego rolnictwa, za to jest sporo pensjonatów. Jest sporo dobrze oznakowanych szlaków pieszych i rowerowych, zarówno PTTK-owskich, jak i gminnych. A w okolicy jest kilka wyciągów narciarskich, stacji narciarskich, no i możliwość zimowego wędrowania na nartach, czyli uprawiania backcountry albo skiturów. Co mnie najbardziej tutaj uderzyło? Cisza, spokój i czystość. W powietrzu aż się czuje taki niezwykły spokój. Nie widać tutaj ludzi, samochodów, jakiegoś ruchu. Może to tylko tak w niedzielne przedpołudnie. Aż trudno to opisać. Pomyślałem sobie o takim obrazie z filmów kowbojskich Sergio Leone, gdzie stary szeryf siedzi na werandzie, z nieba leje się żar, wiatr z pustyni przegania suche kłęby biegaczy i nic się nie dzieje całymi godzinami. Na horyzoncie nie widać nikogo, pociąg może nadjedzie dzisiaj, może jutro, może za tydzień. A szeryf siedzi i kiwa się na drewnianym fotelu. Tak mi tutaj pasował taki obrazek, tylko jakoś muzyki Ennio Morricone w tle brakowało. No i Claudii Cardinale wychodzącej zza rogu. No, <laughs> ciekawe, czy kojarzycie jeszcze, o kim w ogóle mowa. No i w tej atmosferze wszechogarniającego nic nie dziania zobaczyłem tych ludzi siedzących przed domem i gawędzących cicho i bez pośpiechu. Jakże to pasowało do otoczenia.
Po chwili oczekiwania na zakończenie mszy zwiedzamy wnętrze cerkwi, a pani przewodniczka opowiada o tym, co warto zapamiętać. Obecna cerkiew została wybudowana w roku 1841, a patronem jest święty Dymitr Sołuński. Gdy wysiedlono stąd Łemków, cerkiew przejął Kościół katolicki i przez kilkadziesiąt lat wprowadzono spore zmiany tradycyjnego prawosławnego wystroju. Cerkiew ta jest przykładem typowego łemkowskiego budownictwa drewnianego. Dach ma cebulaste hełmy nad każdą częścią. W tradycji kościołów wschodnich wszystko ma znaczenie symboliczne. Na przykład prezbiterium jest na wschodzie, bo ze wschodu nadchodzi światłość, czyli Chrystus. Świątynia dzieli się na trzy części, bo prezbiterium to część boska, nawa to część ludzka, a babiniec to część grzeszników. Niektórzy mówią, że chodziło tu o podobieństwo do świątyni Salomona, która miała miejsce święte świętych, dziedziniec Izraelitów, dziedziniec kobiet, no i na zewnątrz był jeszcze dziedziniec pogan. W krzyżu prawosławnym są trzy poprzeczki. Górna to tabliczka z napisem INRI, Jezus Chrystus Król Żydowski, którą kazał przybić Piłat. Środkowa belka jest dla rąk ukrzyżowanego, zaś dolna belka pod nogi Chrystusa jest ułożona ukośnie, bo jeden koniec wskazuje niebo dla dobrego łotra, a drugi koniec wskazuje dół, piekło dla drugiego z łotrów ukrzyżowanych razem z Jezusem. Z dawnego wnętrza sporo zachowano. Możemy tu zobaczyć ikonostas z przełomu XVIII i XIX wieku, ołtarze boczne z 1729 roku, jeden z ikoną opłakiwania Chrystusa, a drugi z ikoną Przemienienia Pańskiego. Z tyłu w pomieszczeniu ołtarzowym jest ikona Chrystusa Pantokratora z XVII wieku. Natomiast polichromie na ścianach i suficie są dwudziestowieczne, no i są w stanie wymagającym renowacji, no i naprawdę pilnego remontu. W prawosławnym układzie ikon nie ma żadnej przypadkowości. Miejsce, temat i znaczenie każdego obrazu jest ściśle określone. No ale nie będę teraz o tym opowiadał, no bo to temat rzeka. Ikonostas to jest ta ściana z ikonami. Odgradza ona świat ziemski, profanum, od boskiego, czyli sacrum. Środkowe wrota, zwane carskimi, przeznaczone są tylko dla kapłana. Są bramą prowadzącą do zbawienia. Jak powiedział Jezus, ja jestem bramą, kto przeze mnie wchodzi, będzie zbawiony. Na tych wrotach umieszcza się wizerunki czterech ewangelistów, a nad nimi scenę zwiastowania. No tak jest typowo. No ale tutaj jest trochę inaczej, nietypowo, bo na carskich wrotach nie ma ewangelistów, za to są ikony zwiastowania, o ile dobrze poznaję. Te wrota w prawosławnej cerkwi powinny być zamknięte, oddzielać sakrum. No ale stałe otwarcie to jeden z elementów przystosowania do obrządku katolickiego. Boczne wrota to wrota diakońskie, przeznaczone są dla diakona i pomocników kapłana. Ikony ułożone są w ściśle określony sposób, zawsze tak samo. W dolnym rzędzie te największe to tak zwane ikony namiestne. Po lewej stronie na skraju jest zawsze ikona patrona świątyni, czyli tutaj mamy świętego Dymitra. Po lewej od carskich wrót jest zawsze Bogurodzica z dzieciątkiem. Po prawej od carskich wrót jest Chrystus Pantokrator, czyli Pan, Władca i Sędzia Wszechświata. Zawsze jest przedstawiany z Księgą Pisma Świętego w ręce, otwartą na tekście Janowej Ewangelii. Nie sądźcie z zewnętrznych pozorów, lecz wydajcie wyrok sprawiedliwy.
Palce drugiej ręki przedstawiane są w geście błogosławieństwa. Układ palców zawsze jest taki sam, zawsze są trzy, bo symbolizują Trójcę Świętą. Często są ułożone tak, by naśladować greckie litery chrystogramu, czyli XHS. Greckie litery różnią się od naszych łacińskich, dlatego można tego nie widzieć. Zresztą tutaj tego nie ma. No i na prawym skraju jest ikona świętego, szczególnie czczonego w danej okolicy. Nie umiem rozpoznać, który święty jest tutaj przedstawiony. Włócznia, czerwony wojskowy płaszcz, coś jakby mundur rzymskiego oficera, palma męczeństwa, no to mogłoby sugerować świętego Marcina, ale nie mam pewności. Drugi rząd to 12 ikon przedstawiających 12 najważniejszych świąt wschodniego obrządku. To taka dawna Biblia w obrazkach dla niepiśmiennych, tak żeby ludzie patrząc na ikony łatwiej mogli zapamiętać, co jest tematem święta. Podobną metodę utrwalenia wiedzy stosowano również w dawnych kościołach katolickich. Na samym środku w tym rzędzie umieszczano obraz ostatniej wieczerzy albo czasem mandylion. Trzeci od dołu rząd ikon nazywany jest Deesis. Na samym środku największy to Chrystus Król na tronie, Pan wszystkiego, a po bokach apostołowie parami, każdy z przynależnym mu atrybutem, czyli znakiem, po którym rozpoznajemy, któż to taki. Na przykład święty Piotr z kluczami, a ewangeliści z księgami. I najwyższy rząd, te okrągłe ikony, to prorocy przepowiadający przyjście Mesjasza, no a na środku umieszczany jest krzyż lub ikona ukrzyżowania. Dzięki uprzejmości księdza mogliśmy zajrzeć również na zaplecze, za ołtarz. Jest tam mała wystawka dawnych dokumentów i przedmiotów liturgicznych. I tak oto zwiedziliśmy dawną łemkowską cerkiew, pozostałość po ludziach, którzy tu kiedyś mieszkali, no i niemym świadku ich wiary i kultury. Teraz, wiedząc już co nieco o dawnych mieszkańcach tych terenów i o ich historii, możemy ruszać w góry. Zanim ruszymy dalej, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na taką małą altankę z tyłu za cerkwią. Jest tam naturalne źródło wody mineralnej, ogólnodostępne. To szczawa wodorowęglanowo-sodowo-wapniowo-magnezowa, wskazana przy leczeniu choroby wrzodowej, kamicy nerkowej, przewlekłych stanów zapalnych dróg oddechowych oraz przewlekłego zapalenia pęcherzyka żółciowego. Nie ma żadnego oznaczenia kierującego w to miejsce, dopiero gdy się bliżej podejdzie, to na tabliczce można znaleźć dokładniejsze informacje. No więc gdybyście chcieli skosztować tej wody, to po prostu idźcie za kościół. A potem można ruszać dalej. Idziemy główną uliczką do takiego jakby centrum informacyjnego. Mamy tu mapy szlaków, tras narciarskich i wypisane najważniejsze informacje o okolicy. No i stąd ruszamy na czarny szlak. To nie jest szlak PTTK-owski, tylko lokalny, oznakowany przez gminę jako ścieżka spacerowa. Dlatego oznakowanie to nie paski czarno-białe, tylko kwadrat z czarnym trójkątem. No właśnie taki jak widzicie tutaj.
Szybko opuszczamy zabudowania Szczawnika. Droga bardzo łagodnie podchodzi w górę, prowadzi przez jasne i widne mieszane lasy. Buk, jodła, świerk i co trochę mnie zdziwiło, modrzew. Zdziwiło, bo w Gorcach raczej rzadko występuje. Czuję się tutaj jeszcze późną wiosnę, bo w poszyciu nie zdążyły pojawić się cieniolubne rośliny, a jeszcze czasem widać zamierające geofity. Po prawej stronie towarzyszy nam potoczek, łagodnie szumiąc i ciurkając w niewielkim jarze. Przy rozwidleniu potoczków droga zaczyna stromiej wznosić się w górę. Podchodzimy teraz wąwozem w stronę grzbieciku. No i po chwili pierwszy postój na poprawienie sprzętu, złapanie oddechu i łyk picia. No i wiadomo, skorzystanie z krzaczków. Jest ciepło, ale rzeźko. Wspaniała pogoda na wycieczkę. Między drzewami pojawiają się jakieś zaczątki dalszych widoków, obiecując odsłonięcie wyżej czegoś niezwykłego. No ale ja przyglądam się pokręconym bukom, paprociom i dziwnym grzybkom. Droga powoli łagodnieje, wznosząc się zboczami Kotelniczego Wierchu, a od krzyżówki z czerwonym szlakiem jest już prawie płasko. Widać, że niewielu ludzi tutaj chodzi, no bo droga jest zarośnięta i wygląda na rzadko używaną. Uwielbiam takie miejsca, ciche i spokojne, z prawie niewidocznymi śladami działalności ludzi. Szkoda, że ich tak mało. Po prawej stronie otwiera się widok na dolinę potoku Jasieńczyk i w stronę Jaworzyny Krynickiej. No to można poznać po zabudowaniach na szczycie. Drzewa trochę przesłaniają, no ale to nic nie szkodzi. Przez dłuższą chwilę trawersujemy zbocza Wielkiej Bukowej. Sam szczyt jest gdzieś w lesie po lewej stronie, jakieś 150 metrów od szlaku. No ale jest zalesiony i bez widoków, więc bez żalu go mijamy. Gdzieś w tym miejscu z dołu dochodzi stokówka do zwożenia drewna z wyrębów. Droga zrobiła się szeroka i wyjeżdżona. Nie trzeba detektywa, by stwierdzić, że lasy zostały tutaj wycięte. No ale pocieszające jest to, że widać, że odnawiają się naturalnie. Jest mnóstwo samosiejek młodych jodełek i buków, czyli odnawia się naturalny las karpacki. No i za kilkadziesiąt lat będzie tutaj bardzo fajna puszcza. Dochodzimy do ukrytego w lesie rozdroża szlaków. Czas rzucić okiem na mapę. To dotychczasowa droga, tutaj w kółeczku jesteśmy, no a tędy pójdziemy dalej. Nasz dotychczasowy czarny szlak dochodzi tutaj do czerwonego. To fragment głównego szlaku beskidzkiego między Jaworzyną Krynicką a Halą Łaboską. Szlak dość ruchliwy i często uczęszczany, nie tylko przez pieszych, ale nawet częściej przez rowerzystów. Odkąd pojawiła się możliwość wypożyczenia elektryków, to bardzo wielu ludzi wybiera taką formę zwiedzania. Bez wysiłku, szybko i wygodnie. Fakt, że to sporo kosztuje, no ale widocznie jest wystarczająco dużo ludzi, dla których wydanie kilkuset złotych na przejażdżkę nie jest problemem. Na pewno są też prawdziwi rowerzyści z napędem własnych nóg, no ale wydaje mi się, że to zanikający gatunek. W każdym razie od tej pory będziemy często spotykać ludzi. Na rowerach i na własnych nogach. No to jeden z efektów promowania masowej turystyki w tym regionie. Droga jest mocno wyjeżdżona i szeroka. Z rozległej polany pojawia się widok w stronę Beskidu Niskiego.
Tutaj poniżej szlaku mamy Dolinę Czarnego Potoku idącą do Krynicy, no a w oddali charakterystyczne wzniesienia Lackowej i Chyrowej. To już jest Beskid Niski. Od lat ciągnie mnie w tamte strony, ale jakoś brakuje okazji. Chodziłem tam kilkadziesiąt lat temu. No cóż, niezapomniane chwile w bezdrożach, noclegi na podłodze wiejskich szkółek, jakby przeniesionych żywcem z XIX wieku, zapomniane cmentarze, opuszczone resztki domów, cerkwie. Ech, wrócę tam niedługo, no ale o tym innym razem. Teraz idziemy dalej przez bukowo-jodłowe lasy, jednocześnie pełne cienia i rozświetlone promieniami słońca. Prawie cały czas w poziomie, trzymając się grzbietu. Czasem pojawia się widok na lewo, na południowy zachód. Z pewnym takim zdziwieniem dostrzegamy Tatry. Zdziwienie, bo to daleko, no i widać jest z zupełnie innej perspektywy niż z naszego Podhala. I tak dochodzimy do Runka. Widoczki są dość ograniczone, gdyby nie wiatrołomy, to nic by nie było widać, więc tylko szybkie fotki na pamiątkę i idziemy dalej w dół. Tuż poniżej Runka kolejna krzyżówka szlaków. Chodzi tu sporo ludzi latem, a i zimą jest szlak narciarski, więc postawiono dużą tablicę z mapą i informacjami o szlakach. Niebieski szlak odchodzi w lewo, no i my też tam skręcamy i wędrujemy dalej. Po kilkunastu minutach łagodnego schodzenia lasem wychodzimy na rozległą polanę. To Polana Gwiaździsta, zwana też Baranówką. Polana ta to pozostałość dawnego wielkiego kompleksu polan grzbietowych, na których Łemkowie wypasali owce i bydło. Do dzisiaj jest użytkowana i koszona, więc las nie miał szans tu powrócić. No i bardzo dobrze, bo ta przestrzeń, taki wielki obszar młodej trawy, ziół, jakiś dziwny spokój, brak śladów działalności ludzi, no to robi wrażenie. Pierwszy raz tu jestem, ale miejsce mnie zachwyciło. Niby takie zwyczajne, no ale ma w sobie coś niezwykłego. Nie wiem dokładnie co, no ale naprawdę mi się tutaj podoba. I chyba nie tylko mnie, bo cała ekipa stanęła tutaj do pamiątkowego zdjęcia. Z Polany Baranówki do schroniska dochodzimy w kilka minut. Bacówka PTTK nad Wierchomlą znajduje się na wielkiej polanie nad Wierchomlą. W dolinie jest poniżej dawna łemkowska wioska Wierchomla, dzisiaj zamieniona w stację narciarską, no ale to wyjaśnia nazwę polany. Schronisko jest niewielkie. To jedno z serii małych schronisk budowanych w latach 70. Celowo były małe, na około 30 miejsc, aby nie przyciągać masowych wycieczek i tłumów, ale służyć indywidualnym turystom. W Gorcach takie bacówki to Maciejowa i Stare Wierchy, no a w sumie w Beskidach i Bieszczadach powstało ich kilkanaście. Nie nazywano ich schroniskami, tylko bacówkami. Budować mieli według takiego samego schematu, no ale nie zawsze to wychodziło.
Ale ta bacówka tutaj bardzo się różni od pozostałych. No to dlatego, że zamiast budować od zera, przeniesiono tutaj stary spichlerz ze Złockiego. Został przebudowany, dodano mu taras, nową kuchnię, suszarnię, oczyszczalnię ścieków i panele słoneczne. No i dzięki temu służy do dzisiaj i można się przenocować w komfortowych warunkach. Z okien jadalni i z tarasu jest przepiękny widok na południe, w stronę Tatr i Doliny Popradu. No, widać i Tatry, i Radziejową, i Góry Lubowniańskie, trochę Beskidu Wyspowego. Można siedzieć i gapić się godzinami. No i wielu ludzi przychodzi tutaj popatrzeć się przy piwku albo herbatce. My też sobie posiedzieliśmy, ale czas ruszać dalej. Przez ciąg długich polan zwanych Długie Młaki idziemy niebieskim szlakiem. Kiedyś były użytkowane przez Łemków, a po ich wysiedleniu przez napływową ludność. No a teraz stanowią część wielkiej stacji narciarskiej Dwie Doliny, Muszyna Wierchomla. No i dlatego mijamy górne stacje wyciągów, nieczynne latem bufety, instalacje do naśnieżania, no i słupy linii elektrycznych. Trzeba trochę przymykać oczy, aby nie zauważyć, jak te inwestycje ingerują w krajobraz. Idąc polanami dochodzimy do kapliczki świętego Wendelina. To stara połemkowska kapliczka poświęcona patronowi pasterzy, czyli świętemu Wendelinowi. Zbudowana w 1932 roku z polnego kamienia, kryta gontem. Niestety w chwili, gdy przechodzimy, słońce stoi dokładnie z tyłu kapliczki, a wnętrze okrywa mrok. Trudno zobaczyć, co jest wewnątrz. Przez metalową kratę widać tylko trochę zwiędłych liści. A ponoć są tam ładne drewniane płaskorzeźby. Przy kapliczce odchodzi w dół żółty szlak do Szczawnika, czyli tam skąd wyszliśmy. No ale my idziemy dalej niebieskim, wzdłuż grzbietu, pod szczyt Jaworzynki. To cały czas teren stacji narciarskiej, więc po drodze mijamy kilka wyciągów. No i w końcu wchodzimy w las. Trzeba uważać na znaki, bo szlak tutaj bez ostrzeżenia odbija z szerokiej drogi w wąską leśną ścieżynkę. Trawersujemy stoki Pustej Wielkiej, idąc młodym bukowym lasem. Zacienione dno lasu rozświetlają promienie słońca przefiltrowane przez młode jasnozielone liście. Po krótkim podejściu docieramy do rozdroża nad Pustą Wielką. Tutaj szlaki żółty i niebieski biegną w dół do Żegiestowa, a my nieznakowaną ścieżką skręcamy na szczyt. I po kilku minutach jesteśmy na szczycie Pustej Wielkiej. Szczyt jest dobrze oznakowany. Jest jakaś dziwna, ale solidna metalowa konstrukcja pokazująca, że to na pewno szczyt. No chyba dla niedowiarków, gdyby ktoś miał wątpliwości. Jest też schemat szlaków, tablica z informacją o rezerwacie znajdującym się w pobliżu, a tuż poniżej jest niewielka skalna wychodnia. Widoków nie ma, wszystko zasłania las. Nie ma tu nic ciekawego, więc szybko zaczynamy schodzenie czarnym szlakiem.
Po kilku minutach odbijemy na szlak czerwony do Wierchomli. To będzie długi odcinek leśny, bez żadnych widoków, bez ciekawszych miejsc. Taki odcinek, który po prostu trzeba przejść. Ale sam las jest dość ładny, z malutkimi polankami, bez jakichś większych śladów ingerencji człowieka. Chociaż dawno temu była tutaj dość intensywna gospodarka rolna i leśna, no to po wysiedleniu Łemków wszystko zarastało samo. No i tak chyba jest do dzisiaj. Ślady po dawnych drogach ledwo widać, no a sam las robi wrażenie naturalnego, więc idzie się dość przyjemnie. I w końcu wychodzimy na rozległą polanę. To już koniec lasów, a początek dawnych wiejskich pól nad Wierchomlą. Jest tu ładnie. Rozległe widoki, przedwieczorne światło, cieplutkie słońce, leciutki powiew wiatru. Jest kolorowo od ziół i polnych kwiatów, no i cicho. Jest tak fajnie, że robimy sobie kolejny postój, no bo po prostu żal opuszczać to miejsce. Tylko wielkie słupy linii energetycznych zakłócają ten widok, przypominając o współczesnych realiach. Można sobie ćwiczyć wyobraźnię, usuwając je w myślach z krajobrazu, no i trochę poćwiczyć sprawność fizyczną, próbując znaleźć takie miejsce do zdjęć, gdzie nie będzie ich w kadrze. Siedzimy ciesząc się chwilą, no ale pani przewodnik daje sygnał wymarszu. Trzeba ruszać w dół, drogą wijącą się przez pola. Wielkie wrażenie robią na mnie ogromne połacie łąk pokrytych ziołami, trawą i polnymi kwiatami. Wyglądają na nietknięte ludzką ręką, chociaż na pewno tak nie jest. Niedługo pojawi się pewnie jakiś traktor z kosiarką i cały miraż zniknie. Idąc w dół w stronę Wierchomli, widzę dawne ślady miedz dzielących pola. Widać, że kiedyś było tu wiele małych pólek, taka cała szachownica małych działek. To wynikało z tego, że region był gęsto zaludniony, a tradycyjnie dzielono majątki pomiędzy dzieci na coraz mniejsze spłachetki ziemi. No i z czasem następowało olbrzymie rozdrobnienie. No a w dodatku stosowano średniowieczną trójpolówkę. Po prostu nie znali innej metody rolniczej. I z biedy, i z braku wiedzy, no i z tradycji nakazującej robić to, co robili ojcowie, dziadkowie, no i co robią sąsiedzi. Po wysiedleniu miejscowej ludności przez wiele lat było tu pusto. Nowo przybyli osadnicy po prostu nie byli w stanie zagospodarować większości z dawnych terenów rolnych. Czasem jeszcze jakieś jabłonki zdziczałe albo wiśnie się tutaj trafiają, jakieś ledwo widoczne pozostałości dawnej gospodarki. Takie nieme ślady dawnej łemkowskiej historii, no ale coraz trudniej je zauważyć. Dojście do wsi to krótki odcinek stromej, ale kamienistej drogi. Kończy się ona nad potokiem, no ale na szczęście jest porządny mostek. A dalej jeszcze trochę chodnikiem wzdłuż drogi. Autobus czeka przy kolejnej cerkwi, no ale już nie zwiedzamy. Za chwilę zacznie się wieczorna msza, więc to nie pora na zwiedzanie. Zresztą wszyscy są już tak zmęczeni, że wolimy szybki powrót do domu.
Czas na krótkie podsumowanie. Dla mnie była to bardzo udana wycieczka. Poznałem coś nowego, no i nowych ludzi. Chociaż pasmo Jaworzyny jest stosunkowo niedaleko od domu, no to nie miałem nigdy okazji tutaj zaglądnąć. No a teraz już wiem, że na pewno warto tutaj wracać częściej. No i już myślę o kilkudniowym biwaku gdzieś w tych lasach. Dziękuję Wam za cierpliwość i obejrzenie tej relacji. No i zapraszam na kolejne filmy. Zatem do zobaczenia.